Zaczynamy kolejny odcinek, w którym to będę odpowiadał na Wasze pytania. Zapraszam na film. I tutaj mamy komentarz Michał Wątorski, bardzo podobny komentarz Janusza. Przeczytamy tutaj pierwszy komentarz, czyli Michała. Helenki jest to sprawdzony sposób w moim przypadku akwarium. Pozbyłem się ślimaków właśnie za ich pomocą. Problemem było tylko to, że kiedy wyjadły już całą populację, to zaczęły się brać za ikrę zbrojników, co było nieco wkurzające. Po jakimś czasie jednak po helenach zostały same skorupki. Nie mam pojęcia, dlaczego tak się stało. Może pozdychały z głodu. I drugi komentarz, ja odpowiedź, że tak powiem, będę miał do tych dwóch jedną. <laughs> Lecimy z komentarzem następnym Janusza. U mnie temat rozwiązały helenki. Ciekawi mnie jednak jedna rzecz. Teraz te helenki żyją sobie spokojnie w akwarium, a gdyby chciał im, nie wiem, na przykład z okazji imienin dać coś fajnego do jedzenia, to czym należałoby je dokarmiać? No tak, helenki zjedzą wszystkie ślimaki, a że są specjalistami pokarmowymi, to ciężko im jest zdobywać inny pokarm. No to jak Michał stwierdził, zabrały się za ikrę zbrojników. No, jak jesteś głodny, to nawet trawę zjesz. <laughs> Wiesz? No, z głodu to zrobiły, na pewno nie ze złości. Dobra, tak na poważnie. No, helenki zjadły, co już miały zjeść w tym akwarium i bardzo często jest tak, że zdychają po prostu, tak, znajdujecie same skorupki. No wiadomo, no, nie miały co jeść, no przykra sprawa, nie? Ale możemy je dokarmiać. I tutaj pokarmy pochodzenia na przykład jakiegoś zwierzęcego, mrożone, opadające na dno, wszelakie, jak najbardziej się sprawdzają. Z tym, że jeśli macie ryby w akwarium, a macie na pewno, a nie tylko ślimaki, krewetki, no to one to wcześniej dopadną i dla tych ślimaków to niewiele zostanie. A za dużo wrzucić nie możecie, bo to pokarm nie może zalegać na dnie, wiadomo o co chodzi. Już nieraz o tym mówiłem. Więc co tu można zrobić? A tu można wziąć się za sposób na pułapki na ślimaki. <laughs> Tak, ja wiem, jak to brzmi. No, pułapki omawiałem w poprzednim filmie i one służą do wiadomo czego. <laughs> I tutaj jak można karmić helenki za pomocą <laughs> pułapki na ślimaki? No, prosty sposób. Pułapka ma w sobie takie miejsce, w którym wkładacie pokarm i do tej pułapki powoli, powoli wchodzą sobie ślimaki, żeby się najeść, ale już nie mogą wyjść. I w tym momencie możecie je wyciągnąć z akwarium. No i tutaj niestety pułapka spełnia trochę inną rolę, bo o to chodzi, żeby się do tego jedzonka nie dorwały na przykład ryby czy inne stworzonka, a tylko ślimaki. Więc karmicie za pomocą pułapki. One tam wejdą, nie wyjdą, ale je uwolnicie, wypuścicie sobie później te ślimaki z powrotem do akwarium. Inaczej, no ciężko będzie Wam odżywiać te ślimaki. Pułapka sprawia to, że nikt nie będzie przeszkadzał i wyjadał ślimakom ich jedzonka.
I tu jeszcze Radek napisał taką uwagę pod filmem o ślimakach. Jeszcze na używanym sprzęcie do akwarium, najczęściej na filtrach, można przynieść ślimaki. Można taki sprzęt pomoczyć kilka godzin, na przykład w wodzie z dodatkiem demestosu, ewentualnie innego wybielacza. Po czasie solidnie przepłukać wodą. No to prawda, oczywiście nie wspomniałem tutaj o tym, że ślimaki można przenieść na przykład na sprzętach, od kogoś bierzecie jakiś filterek, czy jakiś inny sprzęt, który był w wodzie, po prostu w których były ślimaki i tam jakieś jajka, bo nawet same małe ślimaczki można przenieść, to oczywiście jak najbardziej. No i tutaj już znacie metodę, jak takich ślimaków się pozbyć, aczkolwiek gąbek to ja bym w demestosie <laughs> nie płukał, po prostu kupiłbym nowe, to są tanie rzeczy. Myślę, że to by było rozsądniejsze. Szymon, nie wiem dlaczego, ale u mnie w akwarium wszystkie ślimaki siedzą w prefiltrach. Nie, no to szczęściarz z ciebie, nie? Bardzo <laughs> łatwo jest je usunąć. Wchodzą w jedno miejsce, w którym wiesz, że tam są i je wywalasz. No, sposób bardzo fajny. Generalnie dlaczego są w prefiltrach? Bo tam jest dużo materii organicznej, która się zbiera właśnie w tych miejscach, bo prefiltry do czego służą? Właśnie do tego. No i tam jest taki, wiecie, paśnik dla ślimaków. I oni w tym paśniku się zbierają, co Wam ułatwia później pozbywanie się tych ślimaków. Fajna sprawa. I komentarz pod filmem o tym, jak dobrałem sprzęt do akwarium 300-litrowego. Grzegorz. Witam, wszystko pięknie dobrane pod swoje wymagania, ale nie zalicza się to do taniego rozwiązania sprzętowego. Cały zestaw duży koszt. Słuchaj, to nie był odcinek robiony pod tytułem Zakładam tanie akwarium 300-litrowe. Pokazałem sprzęt, jaki można do takiego akwarium włożyć. Sprzęt, który daje pewne możliwości. Nie jest to sprzęt konieczny. To sobie od razu powiedzmy, że ten zbiornik można było zrobić naprawdę dużo, dużo taniej. Bardzo, bardzo budżetowo. Ale ja chciałem pokazać Wam sprzęt, który można do takiego akwarium włożyć, co można zautomatyzować. No, troszeczkę inne mam podejście, tak? Robiąc taki film, chciałem Wam też zaprezentować pewne rzeczy, możliwości tego sprzętu na tą chwilę, na dzień dzisiejszy, co można zautomatyzować. No to jest taka ciekawostka, nie? Bo tani zbiornik, no oczywiście OptiWhite niekonieczny, pompy dozujące niekonieczne, komputery do sterowania, sterowniki do sterowania dwutlenkiem węgla niekonieczne. No kupa rzeczy byłoby niekoniecznych tam w tym akwarium, nie? Można zrobić, tylko taki film właśnie dla kogo miałby być, do kogo miał być kierowany? Dla osób, które nie mają kasy. No okej. No, to jest Polska, wiadomo, nie? To tutaj raczej nie zarabia się kokosów, nie?
Ale chciałem Wam pokazać to, co jest dla większości akwarystów może tak za bardzo nieosiągalne, nie? Ale czasami fajnie jest powiększyć horyzonty, zobaczyć, co można takiego do takiego akwarium użyć, co można włożyć, to, czego normalnie nie zobaczycie, nie? Potraktujcie to raczej jako ciekawostkę, a nie, że taki nakaz, słuchajcie, jak macie takie akwarium, a chcecie to i to, to musicie mieć to. To nie jest prawda, oczywiście, że tak. Zresztą jak będę kręcił dalej kolejne odcinki z powstawania tego zbiornika, później jego prowadzenia, no to sami dojdziecie już do pewnych wniosków. Na tym etapie dość ciężko jeszcze jest mówić to, co jest konieczne, a co nie jest konieczne, co może Wam ułatwiać życie lub nie. No, inaczej podejdzie do sprawy ktoś, kto na przykład ma kupę wolnego czasu, tak? I sobie może tam na przykład dozować sprzęt, nawozy i żaden sprzęt mu nie jest potrzebny. A zupełnie inaczej ktoś będzie patrzył na to, kto jest, no nie ma tego czasu, tak? Nie ma go często w domu, albo na dłuższe okresy go po prostu nie ma. Więc no tutaj te pewne rozwiązania takiego człowieka już są raczej podstawą, tak? Oczywiście to wszystko wiąże się z tym, że w takich przypadkach no, te pieniądze trzeba wyłożyć jakieś większe. No ale jak już wspomniałem, nie jest to mus, że taki sprzęt jest absolutnie konieczny. On daje pewne możliwości nieosiągalne dla kogoś, kto takiego sprzętu nie ma. Ale to musicie sami dobrać to, na co możecie sobie pozwolić, bo część tych sprzętów nie jest tania. A i drugi taki aspekt to, czy naprawdę tego potrzebujecie zwyczajnie też. Ja to mam w tym akwarium, bo chciałem Wam to zwyczajnie pokazać, bo mogę Wam to pokazać. I tutaj bardzo fajny komentarz Tomka. Nie przejmujcie się krytyką rzekomo starych filtrów, rezygnowanie z jakiegokolwiek produktu, który kiedyś był bardzo dobrej jakości, a dziś mimo upływu czasu nadal oferuje podobne możliwości, jest w mojej opinii głupotą. Polecam takie podejście, nie rezygnujcie z żadnego sprzętu, jeśli działa i jego nowsza wersja nie wnosi znaczącej poprawy możliwości, a nawet w przypadku, kiedy oferuje nowe możliwości, zastanówcie się, czy jest to dla Was must have, czy może wykreowana potrzeba przez marketing danego producenta. To jest zdrowy poziom minimalizmu. Podziękuję Twój portfel i Matka Ziemia. No i coś w tym jest, prawda? No, ja mam tam dwa bardzo stare modele Fluvala. One były bardzo wysokiej jakości. To był kiedyś bardzo zaawansowany sprzęt. Do dziś budzi skrajne emocje, co widać było w komentarzach. A może już nie widzicie, bo jak ktoś tam jechał z hejtem, no to już go nie ma. <laughs> Tak to jest. Więc nie było sensu zakupienia filtra, dlatego że jest nowszym modelem. No, widzicie, ten sprzęt ma pewne możliwości, które na dzień dzisiejszy większość filtrów nie ma.
Oczywiście już na tą chwilę są bardzo nowoczesne rozwiązania do tego, żeby te fluwale stare moje zastąpić. Tylko po co? No właśnie, to jest to, o czym pisze Tomek. Tutaj producenci bardzo nalegają, żebyście wymieniali ten sprzęt, tak? No, jak to szef Apple'a ostatnio powiedział, fajnie jest mieć nowego iPhone'a co roku, nie? Fajnie dla jego finansów, nie? Dla waszych gorzej. A jaki to jest sens? Co te nowe sprzęty wnoszą? Jakieś minimalne, wiecie, zmiany, zauważalne tylko na specyfikacjach, na kartkach papieru, tak? Bo jak weźmiecie to w łapę, no to różnicy to za dużo tym nie ma, nie? To tam 15 milisekund szybciej się coś tam otworzy, jakaś apka, nie? Czy ponoć aparat zrobi lepsze zdjęcia, nie? I tutaj widziałem takie porównania, że facet porównywał tam kilka modeli i tak się zastanawiał, nie? Który to jest lepszy i pokazuje tutaj, wiecie, na ten aparat i zdjęcie i mówi, to z tego najnowszego jest jednak lepszy, nie? Ja tak się przyglądam, wiecie, mam duży monitor w komputerze i tak patrzę i kurka, co on tam zauważył? Co tu jest lepszego? Jest kurka, wszystko to samo. No i on tak nakierowuje cię, nie? Że tutaj w tych cieniach, tam w tych partiach to jest tak troszeczkę lepiej widać, tak bardziej tam, nie? No ja tak patrzę, mówisz, kurka, wywalić 6000 na to, oczywiście w podstawowej wersji 6000, bo jak chcecie coś bardziej wypasionego, to jeszcze więcej, nie? Żeby tam gdzieś tam w cieniach coś tam może bardzo, ale to jest takie bardzo dyskusyjne, wiecie, to trzeba się zastanowić, bo 10 osób popatrzy i dwie powiedzą, no faktycznie tu coś w tych cieniach tak bardziej, nie? A reszta nie zauważy. No to jest tak samo odnośnie całego sprzętu do akwarystyki, nie? No po co wymieniać stare sprzęty, które działają? Tylko po to, żeby mieć, wow, nowy sprzęt, który tak samo filtruje. No fakt, że teraz te sprzęty są bardziej energooszczędne, tak? No ale przesiadka na przykład, nie wiem, z 20 W na 16 robi jakąś różnicę? Czy wy to poczujecie w rachunkach? No, jeśli pod tym kątem spojrzymy sobie na sprzęt, no to powiem wam, to nie zwróci wam się ta kasa, nie? No, bo to są tak minimalne kwoty będą, że niezauważalne na dobrą sprawę, więc no to naprawdę im dłużej sprzęt używamy, tym lepiej dla środowiska. No taka jest prawda. I myślę, że świat w tym kierunku powoli będzie zmierzał, tak? Żeby te sprzęty jednak jak najdłużej nam służyły, żeby nie trzeba było tego co chwilę wymieniać. No to jest tragedia dla producentów, rzecz jasna, to ten całe, wiecie, teamy marketingowe pracują nad tym, żeby was skusić, że to jest lepsze, nie? Tam specjaliści pracują nad tym, żebyście doszli do wniosku, że jednak musicie wymienić sprzęt, nie? Bo wasz jest stary, nie? Stary jest niefajny. To nie zawsze jest prawdą, niestety.
I w moim przypadku w tym nowym akwarium 300-litrowym, no masa sprzętu jest jednak używana. To jest sprzęt, który posiadam od wielu, wielu lat. No bodajże te filtry, które widzieliście, te Fluval G6, no są bardzo stare filtry, one mają masę lat. Sterowniki do dwutlenku węgla to są rzeczy, które już mam od jakiegoś czasu, tak? Cały system dwutlenku węgla z butlami, reduktorami to jest wszystko to, co już mam od dawna. Grzałki, takie rzeczy to mam już swoje od bardzo dawna. No są rzeczy, które oczywiście musiałem mieć nowe. No pewne rzeczy jednak nie przeskoczymy. Krzysztof z komentarzem pod filmem o tym, jak wybrałem sprzęt do akwarium 300-litrowego. Witam serdecznie. Bardzo bym prosił o pokazanie tego filtra, jaka jest jego budowa. Chodzi tu o G6. Wiesz, taki filtr już był omawiany u mnie na kanale, to jest starszy filtr i to był filtr pod tytułem Jaki filtr kubełkowy do akwarium 100-200 litrowego, część czwarta, Fluval G3. Tam jest omawiany Fluval G3, czyli troszeczkę mniejszy model od G6, ale one tak naprawdę niczym się nie różnią. Wszystko jest takie same, po prostu jest mniejsza pojemność kubła i trochę słabsza pompa i to jest wszystko. Więc zobacz sobie ten film, tam dokładnie wszystko zobaczysz, omawiam, rozbieram ten filtr, pokazuję i tłumaczę. Leszek, witam. Oglądam wszystkie odcinki, jak tylko się pojawią. Spora ilość wiedzy i przedstawiona w bardzo przyjazny sposób i ten miły taki radiowy głos. Wow! Usłyszałem ostatnio, że mam głos jak ksiądz. <laughs> Aż chce się słuchać. Mam problem z tak zwanymi paprochami w akwarium. Woda jest czysta, tylko te paprochy. Podmiana wody raz na 7-10 dni około 40-50%. Akwarium 200 na 60 na 50 cm z sampem pompa Jebało MDP 5000 ustawiona na 80% mocy, do tego cyrkulator JVP 132, który pracuje 12 godzin dziennie. Próbowałem już różnych rzeczy, na przykład zwiększenie mocy pompy i czas cyrkulatora, bez efektów. Próbowałem również ze spienionego PCV z nawierconymi otworami, aby woda ciągnęła od dołu. Było trochę lepiej, ale bez szału. Dodam, że akwarium z biotopem Malawi. Czy jest na to jakiś sposób? Może jakiś dodatkowy filtr wewnętrzny? Z góry dziękuję za odpowiedź. Drobne paprochy w akwarium z sampem w Malawi. No, takie akwaria prowadziłem z sampami, to nawet na starszych odcinkach sobie zobaczysz. Podobne wielkości zbiornika i woda kryształ. Kompletnie klar. Co tam u Ciebie mogło pójść nie tak? Myślę tutaj, że to nie jest problemem, wiesz, obieg tej wody, bo tam był też grzebień i tak naprawdę woda tylko górą dostawała się przecież do sampa. Przez komin oczywiście do sampa, górą przez grzebień, więc jak widzisz, mamy bardzo podobne zbiorniki. W jednym masz paprochy, a w drugim nie. I teraz jest pytanie, jaka jest budowa Twojego sampa, wiesz, co tam w nim masz.
W tamtym akwarium musisz zobaczyć ten odcinek, tam znajdziesz sobie po prostu u mnie na kanale. Było masę gąbek dwóch gradacji. No, tych gąbek było sporo. Woda przepływała przez naprawdę konkretne ilości gąbek i drobnych, i grubszych. I tutaj bardzo ważne jest, wiesz, wypełnienie tego sampa. Jeśli masz problem z paprochami, no to pierwsza sprawa to odpowiednia cyrkulacja tej wody. I tutaj musisz pokombinować sobie z tym cyrkulatorem, wiesz, żeby on podrywał jednak z dna, jeśli coś się zbiera, te wszystkie farfocle, brudy, które tam się zbierają. Ale może zacznijmy od początku. Przede wszystkim skąd one się mogły wziąć? Co to są za farfocle? No nie wiem, tutaj nie za bardzo <clears throat> to opisałeś. No musiałbym to zobaczyć, jakieś zdjęcia, filmy, wiesz, na żywo, o, takie rzeczy. To ja coś mogę powiedzieć, a tak to możemy sobie pogdybać. Ale zacznijmy sobie gdybać właśnie. A więc tak, przede wszystkim <clears throat> przy podmianach wody dokładnie odmulaj podłoże, szczególnie gdzieś tam pod kamieniami. Nawet czasami te kamienie trzeba <clears throat> chrypka poprzesuwać. To jest jedna sprawa. Dwa, zastanów się, jak karmisz, czym karmisz. Przede wszystkim może być tak, że pokarm zalega niezjedzony i potem on się gdzieś tam rozkłada, powstają takie właśnie paprochy, farfocle. To bardzo często się zdarza. Ryby muszą zjadać pokarm w bardzo krótkim czasie, to on nie może gdzieś tam zostać i zalegać na dnie, bo zaraz prąd wody ci to zniesie między gdzieś tam skały, to się zacznie rozkładać, rozwalać i fruwa to potem po całym akwarium. Więc to jest bardzo ważna sprawa. Zastanów się nad karmieniem, jak karmisz, czym karmisz i w jakich ilościach karmisz przede wszystkim. Wybieraj pokarmy dobrej jakości, a nie takie, które rozwalają się na drobne cząstki. Powstaje taki pył wtedy. Skup się na dobrej jakości pokarmach. Odmulaj dno porządnie w czasie tych podmian wody, to jest jedna sprawa. Dwa, ustaw cyrkulator w ten sposób, żeby on robił takie, wiecie, no powiem obrazowo, żeby nie powstawały martwe strefy. O, tak jak to się mówi ładnie w akwarystyce morskiej. Czyli miejsca, w których gdzieś tam między skałami nie cyrkuluje zbyt mocno woda, bo w ogóle nie cyrkuluje, są martwe, tam nie płynie w ogóle woda. Więc trzeba tak ustawić aranżację, bo może to być problem też w ustawieniu aranżacji tych skał, że po prostu masz martwe strefy, tak? Bo nie pomyślałeś o tym wcześniej, żeby ustawić w ten sposób wystrój skały, żeby ta woda jednak obmywała to wszystko. Żeby tam się nie ogromadziło nic, nic między skałami. Więc tutaj też jest już na etapie jak gdyby aranżacji bardzo ważna sprawa, tak? Żeby to ustawić w ten sposób, żeby nie było martwych stref. Tak się robi na przykład w akwarystyce morskiej, gdzie podobnie jak w Malawi ustawiamy sobie te skały wszystkie, tak? Ale tu cyrkulatorami tak operujemy i taka ich jest ilość i w takich kierunkach one są ustawione, żeby ten ruch wody był <clears throat> zapewniony. Przepraszam, głos powoli tracę. Więc to jest bardzo ważna sprawa. I tutaj cyrkulatorów może być kilka, nie jeden.
To jest jedna rzecz. Dwa, w różny sposób ustawione, tak żeby dmuchało na tą skałę, żeby nie było tych stref. Czasami bezpośrednio, czasami z odbicia przez szybę, że po prostu kierujesz z tylnej szyby na przednią, ono się odbija i woda gdzieś tam sobie cyrkuluje fajnie. To jest jedna sprawa. Dwa, jak już to wszystko będzie poderwane i tych syfu się podniesie troszeczkę przez jakiś czas, bo on oczywiście później trafi do filtra i tam już powinien tego filtra nie opuścić. Więc wypełnienie filtra. Gąbki, jeśli trzeba, to do tego jeszcze wata filtracyjna, przez którą woda przepłynie i tutaj tą watą tam można sobie naprawdę troszeczkę pokombinować, bo może być jej więcej, żeby była bardziej gęsta. Oczywiście ona szybciej się zabrudzi, będzie mniej przepuszczalna i trzeba ją często wymieniać, ale zrobi robotę. No, tak bym podszedł do tej sprawy. Daj znać, co tam u Ciebie w tym temacie. I kolejne pytanko. Witam, mam pytanie do Q i A. Jakie jest Pana zdanie na temat dozowania CO2 w nocy? Podawać 24 na dobę, czy jednak tylko w czasie świecenia, to jest wyłączyć CO2 na jedną godzinę przed załączeniem światła i wyłączyć na przykład jedną godzinę przed wyłączeniem światła. Z jednej strony grozi nam przyducha i szybsze zużycie gazu, z drugiej mamy duże, większe wahania pH. Zastanawiałem się, czy kupić zestaw CO2 z elektrozaworem, czy bez. Aktualnie używam generatora CO2 kwasek plus soda, który działa przez 24, a dawkowanie nie jest duże. Nie zauważyłem niczego niepokojącego u ryb. O, no to jest taki temat rzeka, nie? Widzisz, to zależy. Jeśli masz sterownik, a nie masz, ja powiem na moim przykładzie, mam sterownik do dwutlenku węgla i jak gdyby nie myślę o tym. On sam tam reguluje mi wszystko, co trzeba i nie mamy tutaj jak gdyby kwestii, czy podawać w nocy, czy nie podawać. Już mnie to nie interesuje. Od tego właśnie jest takie typu rozwiązanie. Tak widzicie, automatyzacja w pewnych sprawach się przydaje, po prostu nie myślicie o takich rzeczach. Taka kwestia już dla mnie po prostu nie istnieje. Nie? Ale wróćmy do tego tematu. Nie masz takiego sterownika, zastanawiasz się nad kupnem elektrozaworu do takiego zestawu, czy też nie. I to Ci powiem, bardzo zależy od wielu czynników, od ilości roślin, ilości ryb, gatunków tego wszystkiego, wielkości zbiornika, parametrów wody i od tego, jakie masz oświetlenie nawet, od tego, jakie masz oświetlenie również. A czy podawać, czy nie. Powiem Ci, jak ja bym zrobił, tak najprościej wytłumaczę, jak się da, jak ja bym zrobił. Gdy podajemy sporo dwutlenku węgla, czyli tych ppm-ów powiedzmy sobie jest tam około 30, no to w tym momencie ja nie podawałbym dwutlenku węgla w nocy. I tu bym trzymał się tej zasady, że godzinę przed i odcinam dwutlenek węgla przed zgaszeniem światła, żeby nie podusić właśnie ryb. Wiele razy spotkałem się z sytuacjami, pracując w sklepie, nasłuchałem się, jak to ludzie ryby dusili w ten sposób. I to jest fakt. Po prostu to się dzieje. Wiele osób miało z tym problemy i będzie miało i ma. Więc tutaj sprawa w ogóle niedyskusyjna.
A kiedy bym trzymał 24 na dobę? Podawałbym dwutlenek węgla w zbiorniku, gdzie nie trzymamy tak wysokiej liczby ppm-ów. Powiedzmy, jak tam balansujesz w granicach 10-15 ppm, podajesz niewielkie ilości dwutlenku węgla, a masz sporo roślin i oświetlenie rozsądne, no to w tym momencie, a niezbyt dużo ryb na przykład, jeśli akwaria nie są przerybione, no to ja podawałbym ten dwutlenek węgla nawet w nocy, ale to wiecie, każde akwarium jest inne, więc ja nie mogę powiedzieć, zróbcie tak, a tak. Nie słuchajcie tego, co mówię, jeśli tak wiecie, jeden do jednego, bo jak już mówię, akwaria są różne, każdy biotop jest inny i w każdym akwarium może to inaczej wyglądać, inaczej będzie wyglądało u Ciebie, a inaczej u Ciebie, a zupełnie inaczej u Ciebie. Więc tutaj metodą prób i błędów to robimy, więc podajemy niewielkie ilości dwutlenku węgla, naprawdę bardzo, bardzo skromnie i obserwujemy sobie ryby nad ranem, szczególnie nad ranem. Czy możemy sobie pozwolić na więcej? I leciutko podnosimy każdego dnia, delikatnie, ale naprawdę to są bardzo subtelne różnice powinny być. Indykator do pomiaru dwutlenku węgla w wodzie bardzo by się tutaj przydał. Ja będę miał taki indykator u siebie, pokażę Wam, jak to działa, o co chodzi z tym wszystkim. U mnie już film na ten temat był, ale pokażę Wam teraz tutaj już nowszą odsłonę, jak gdyby, i omówię troszeczkę szerzej te sprawy, to będziecie wiedzieli, o co chodzi. Więc taki mierniczek z wartości dwutlenku węgla bardzo pomaga i można tutaj się jak gdyby ratować. I myślę, że najrozsądniejsze podejście to jest po prostu kierowanie się stanem ryb. Musicie zwrócić uwagę na ryby, jak wasze ryby reagują na podawanie dwutlenku węgla przez całą dobę. Odnośnie wszystkich pytań, a było ich trochę, chodzi o Fluvala G6, czy taki filtr byłby dobry do takiego akwarium, czy mogę go kupić do akwarium 200 litrów, czy do 300 litrów, czy do 100, to od razu Wam powiem, nie możecie tego filtra kupić, bo już po prostu w sprzedaży nie ma. Jest to filtr już zabytkowy, nieosiągalny w sklepach internetowych. Jak ostatnio sprawdzałem, to oczywiście tam gdzieś są i cena jest nawet podana, ale jak wchodzicie już w sklep, w sam produkt, no to stan magazynowy 0. Czyli nie ma go na stanie i być już nie będzie, po prostu ten sprzęt nie jest od dawna produkowany. No szkoda, fajne było. I odnośnie wszystkich pytań o leczeniu ryb akwariowych, pytacie mnie, jak wyleczyć to i tamto, opisujecie choroby waszych ryb. Ja nie leczę ryb na odległość. Na odległość leczył Kaszpirowski.
I jeśli spodobał Ci się ten odcinek, możesz mi postawić wirtualną kawę. Link znajdziesz w opisie pod tym filmem. Jak zawsze dziękuję wszystkim wspierającym za to, że jesteście i że pomagacie mi w prowadzeniu tego kanału. Bez Was moja praca byłaby o wiele trudniejsza. Jeśli chciałbyś wspierać ten kanał, jest taka bardzo prosta możliwość. Wystarczy, że klikniesz wesprzyj tuż obok nazwy kanału albo w opisie tego filmu, a system dalej Cię poprowadzi. Wspieranie oczywiście jest dobrowolne i można się z niego wycofać w każdej chwili, bez podawania jakichkolwiek przyczyn. A wszystkich zapraszam na mojego Facebooka.